Małpka śmiga po drzewie. A tu duża też małpka, tylko trochę większa.
Nieprawda. Nie małpka, jestem na
A tu jakiś dinozaur.
Orangutan.
Ogólnie szukamy grzybów, ale na razie grzybów brak. Tysio, chodź do nas.
Czekajcie.
No czekamy, ale musisz iść.
O ja. Nie ja.
Piękna stówka, ale jeszcze za mała.
To. Bo w lesie jest cicho.
W lesie trzeba być cicho? A dlaczego?
I tak, na ręki biegną dziki.
A, i mogą się przestraszyć? A można śmiecić w lesie na przykład?
Nie. Bo to jest teren zwierzęcy.
<gasps> Las to teren zwierzęcy?
No chyba ludzie tu nie mieszkają. Chyba że chcą nocować.
Ale ludzie to... Ale zobaczcie, ludzie to też zwierzęta. Gorzej nawet, bo śmiecą. Widzę tam śmieci. No to zwierzęta chyba tych śmieci nie zostawiły, co?
No nie. Tutaj musi być multum ludzi, którzy wyrzucają do tego lasu śmieci.
No ale zaczekaj, a dlaczego mówi się, że ludzie to świnie?
Co? Nic takiego nie powiedzieliśmy.
No tacy, co śmiecą.
No ale to... Oni nie są świniami.
<laughs>
Świnie to jest złe określenie dla człowieka.
O, ale świnki są fajne przecież.
No ale jak się mówi, patrz, świnia, w sensie świnka, świnia, a świnior.
Aha. A kto to jest świnior?
Świnior to jest taki już na maksa zły. Już normalnie, że wrzuciłoby się go do gara i ugotowało.
Nie tylko śmieci. Nie tylko śmieci. Ale jeszcze pewnie przeklina.
Nie dbają o przyrodę.
Papierosy pije i
Idziemy sobie na spacerek, a tu proszę. No dalej pokażę. O. A nie.
No jest posypa.
To jest szatan, nie? Jeden.
Jakaś nuta by się przydała.
No, Despacito.
Gdzie są te grzyby? Tu gdzieś była kozia broda przez nas ostatnio schowana. Jak byliśmy na rowerach. Ale miała nas wołać, jak będziemy blisko. <laughs> Miała nas wołać, nas nie woła. Ej! O, ale teraz prawdziwe chyba.
Nie, też ten.
Pokaż. Ding, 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 ding.
Ja chcę go uciąć.
Ding, ding.
Nie. Mama, ja go.
Ja. Kebab?
I jego młodszy braciszek. Krzysiu, dawaj go tam.
Tylko tak, żebyś głowy nie urwał.
Musisz trzymać go za korzonek, tak? I tata miał noże naostrzyć. O, pięknie. Jest, do koszyka.
Ale
To się nie da chwilę.
tu jest jeszcze!
Ale... Gdzie?
Tu!
No proszę, czekaj, już
Patrz, tata! Tu
Tu jest, Marita,
idę.
to mój!
uważaj.
Hej, za tobą też przy nodze.
Gdzie są dwa? Aha.
Idę pod drugim.
No zdepnęłeś go, Tymek. No tu też Ola, bo tam jest. I jeden, i drugi.
Ej, tu są dwa.
Jest, mój!
No zostaw, ja go znalazłam.
Ale tu jest jeden i tu jest drugi.
No wiem, ja go i znalazłam.
Ale to jest mój.
No to dalej, ciąć.
Skibidi Lewandowski.
Nie wierzę. Co tu się dzieje?
Ja mam trzy grzyby.
Pokaż. Brawo. No ale widzisz, głębiej nie ma.
Mam trzy grzyby. Ja znalazłam.
Ej, ale prawdziwki by się przydały.
Patrzcie!
Pokaż. Wow. I tutaj? Wow.
O Boże, jak się wystraszyłam.
Wystraszyłeś się? Yo, yo, yo. Jesteśmy na miejscu. Jedzie traktor jakiś, uważajcie. Jesteśmy na miejscu. Wszyscy cali? No to zaraz.
Tak.
Kozia bródka będzie nasza.
O, mam nadzieję.
Tylko ja nie wiem, czy ten grzyb nie jest pod ochroną. Kiedyś był. Kiedyś był.
Sprawdzić.
Trzeba to sprawdzić, ale najpierw ją zerwiemy.
Las monitorowany.
A ja bluzka nie jest
To jest nasze dzisiejsze schronienie. Tu musimy przetrwać noc.
24 godziny pod wódką. Są nasze.
Wszystkie ekipy. Tango, Bravo, Delta, Alfa. Marita, weź od mamy koszyk jeden. Bo ja Ole biorę na barana teraz. Bo za nie mogła. Wszystkich nóżki bolą. Patrz, jak biegnie.
Na głowę.
Co?
Się! Na głowę.
No ale chwilę Olcie poniosę, dobra? I w połowie cię zmienię. I wtedy będziesz tu wysoko, dobra?
Będziemy się tak zmieniali.
No to barba.
Tata to jest wół jutrzny, będzie wszystkich nosił. Zobacz. Tu jeden.
A tu drugi.
Jeszcze wylotać, to jest sobie.
Mama, dasz mi?
Nasz ten. Boże,
No, uważaj, Olcia, bo to jest bardzo ostry nóż.
A jakoś powoli. Mama.
To są kozaki, tylko ta gorsza wersja kozaków, bo...
No idź, Pysio.
Ej, tu jest kolejny, patrzcie.
Mój, mój, mój!
No, tam.
Chłopak!
Tak.
Chłopak jeszcze.
Tam są dwa następne i tam jest kolejny. I tu jest kolejny i tu jest kolejny.
O.
Uważaj, bo jest bardzo ostry. Tu jest, patrz, w tym.
Jeszcze jaki?
Stój, no przecież depczesz po nim.
Tam, Ola, tam. I tu jest kolejny.
No tu jest, za tobą.
Za tobą jeszcze jest.
Depczesz.
Patrz tam.
Tutaj jest. Urwała się głowa!
Pięciu, nie.
Oglądasz mi? Urwała się.
Jest.
To.
I tu jest kolejny. Ale wysyp. Na sam koniec.
To znaczy?
No, będziemy mieli kozaki na zimę.
Mama, tak.
O, tu jest.
Jest? Pokaż.
To jest taki fajny.
Patrzcie, jaki gruby.
To jest prawdziwek!
Wow.
Mówiłem, że to jest...
Mama.
Pokaż mi tego prawdziwka, ale piękny.
Ja go sama poszukałam, bo tak.
Nie.
Proszę.
Tam jest kolejny prawdziwek.
Nie!
Tu.
Czekaj. To jest prawdziw.
Ktoś go zdepnął.
Kto go kopnął?
Mama to...
Kto go kopnął?
Ja nie. No nie. Ja szłam tędy.
Taki prawdziwek.
Ale to mama tak kucnęła. Chłopak jest.
Patrz, to jest prawdziwy.
Nie.
Mój.
Nie, dobra, dobra.
To jest mój.
Teraz... No dobra, ma daj z nich obetnie.
Proszę. Obecnie szybko.
O ja.
Tu jest, patrz.
Ej, no ale jak to? One są wszędzie dookoła nas.
Tak, mama.
Tylko trzeba patrzeć. To jest Kuba. Patrz to, jakiego znalazł prawdziwka.
Piękny, staj ładnie.
Olbrzymi. Stań, niech mama ci zrobi zdjęcie.
Ukucnij.
Pokażcie. Gdzie są? Gdzie? Gdzie? Ale prawdziwki.
I tutaj jest.
Pokaż.
Tutaj.
Kolejny i kolejny.
Ja znalazłam tego.
No, uwaga. No ledwo wysiedliśmy z auta i proszę, jaki piękny okaz. Cudowny. No tutaj są kolejne, ale to niejadalne kuzynki jakieś, albo kuzyni. Ale my tu nie przyjechaliśmy po czarne łebki. O, a co to? Wow, jaki piękny okaz. No, a gdzie twoja rodzinka? Przyznaj się. Szybciutko. Gdzie są grzyby? Tu coś jest. Pieczarka? Nie.
Tu, patrz.
Chyba się nie znam na grzybach.
O, patrz, jaki malusi tu.
Już, czekaj. Kolejny. Cyk.
Jest, tu.
Cyk.
Aha. No to taki.
No. Może choć... O, następny. Cyk. O, następny. Dobra, idę po koszyk. Szukamy grzybków. O, proszę. A ty co tu robisz? Gdzie masz mamę i tatę? <laughs> No, trudno. Zabierzemy cię i będziemy szukać rodziców. No to cyk. Obcinamy. Można tak, można wyciągnąć i... czyli wykręcić i obciąć później. I to zagajniczek. Nie jakieś tam wielkie bory, liściaste lasy i tak dalej, gdzie one teoretycznie powinny rosnąć, piaski. Zagajnik. I kolejny. Green. Co my tu mamy? A akurat czarny łepek. Przytrafił. Mamy coś tu jeszcze w okolicy? Okolica, odzywać się. Zdrowy korzeń. Idzie do koszyka.